W tym materiale zaprezentuję moją konfigurację do uruchamiania gier z lat 80., 90. i z początku lat 2000. Jest to pecet jak każdy inny, lecz ja tutaj postawiłem jeden warunek. Ma mieć trzy systemy: MS-DOS, Windows 98 i Windows XP, tak aby działały w pełni kompatybilnie ze starymi grami, ale na jednej konfiguracji podzespołów. Nie jest to łatwe zadanie, zważywszy uwagę, że pomiędzy systemem MS-DOS a Windows XP jest około 20 lat różnicy. Zacznę od podzespołów oczywiście. Mam tutaj dwa oldschoolowe dyski, które ładnie chropotają jak za dawnych lat. Ten tutaj ma zainstalowanego DOSa w wersji 7.1 i to jest ten oryginalny dysk z Xboxa Classic o pojemności 10 GB, a ten na dole to też 10 GB, na którym jest zainstalowany Windows 98. Wyżej w kieszeni jest nieco większy dysk z Windowsem XP, a samej kieszeni używam do kopiowania zewnętrznych plików na dysk z DOSem. Karta graficzna to GeForce 4 MX440, który w zupełności wystarczy, aby uruchomić grę z połowy lat 2000. I bardzo ważna karta dźwiękowa Sound Blaster Live 5.1 model SB0100, która działa prawidłowo na tych trzech różnych systemach oraz ma GamePort na pada do gier DOSowych. Procesor to AMD Athlon XP o taktowaniu 1533 MHz. W płycie są dwa banki na kości pamięci typu SDR oraz DDR. Ja włożyłem jedną kość 1 GB, która jest widoczna w DOSie jako 32 MB. W Windowsie 9.8 jest bez problemu poprawnie wykrywana jako 1 GB. Jeśli chodzi o wybieranie systemu, to wszystkie dyski mają podpięte zasilanie, lecz właśnie wybór systemu odbywa się poprzez BIOS. Na pierwszej taśmie IDE, czyli ID0, mam DOSa i Windowsa 9.8, a na taśmie drugiej, czyli Slave, ID1, w tym przypadku jest to Windows XP w kieszeni. Pomiędzy DOSem a Windowsem 9.8 jest możliwość wybierania. Wystarczy zwyczajnie wyłączyć dysk w Standard Small Setup. BIOS ma również opcję wyłączenia cache'u procesora osobno poziomu pierwszego i drugiego, co jest ważne w niektórych grach DOSowych. To tyle, jeśli chodzi o konfigurację. Teraz czas na informacje co do działania tych trzech różnych systemów. DOSa uruchamiam zazwyczaj z opcją obsługi myszki i CD-ROMu. Nie muszę mówić, jak bardzo przydaje się myszka w grach zwłaszcza strategicznych czy FPS. Choć taki Wolfenstein jeszcze nie obsługiwał myszki lub ja nie miałem jej skonfigurowanej.
Ale już taki Blood wymaga myszki, no bo jak grać w taki hardkorowy szpil bez myszki? Do tego dochodzi obsługa gamepada na GamePort i można sobie spokojnie, wygodnie pograć w Super Żabę. Tyle w skrócie, jeśli chodzi o DOSa. Windowsa 9.8 również warto mieć choćby z dwóch powodów. Gra Moto Racer jest w pełni działająca i do tego nie ma żadnych problemów z teksturami. To ta zaleta, której nie uzyskamy w Windowsie XP. Do tego również Die Hard Trilogy działa tylko na Windowsie 9.8, a na XP się nie zainstaluje. Oraz jeszcze gra G-Police, która wyszła również na PlayStation 1, działa poprawnie na Windowsie 9.8. A na deser jest w pełni poprawnie działający Resident Evil 2 i w połączeniu ze starą kartą graficzną GeForce 4 MX440 oraz ze starszymi sterownikami można spokojnie grać bez graficznych glitchy. Teraz na tej samej konfiguracji uruchamiam Windowsa XP, który to już pozwala na nieco nowsze szpile. Można ograć epicką Mafię w zadowalającej płynności z lepszą rozdzielczością niż na przykład w Xboxie Classic. Do tego w takim 3D Marku 2001 można sprawdzić możliwości karty graficznej. Wyznacznikiem płynności niech będzie Far Cry z 2004 roku. I jak widać, można uruchamiać gry tak do połowy lat 2000, ale może i taki Doom 3 dałby tutaj radę. Jednak tutaj nie chodzi o ilość klatek na sekundę w takim Far Cry'u. Chodzi o to, aby komputera nie otwierać przy każdej chęci ogrania innej gry. A jak już wspomniałem na początku materiału, stawiam jeden warunek, aby komputer był w pełni kompatybilny z trzema systemami jednocześnie, bez ingerencji w hardware. I to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie.